A ja co mam robić?
Czekaj.
Przesuń ktoś tą piechotę obok działa, co jest.
Już przesuwam sorki. Kurde, już dowódca powinien być konny, nie piechotą grać.
Widocznie na to nie zasługujesz, a
Proponuję nie trzymać dwóch szeregów jeden za drugim. Jak armata będzie biła, to podwójne flagi lecą.
Zapomnij, jak to się wyłącza. Chyba F dwa, F cztery?
Cholera, konnego widzę co lata. Nie jest dobrze.
Tylko konnicy.
Hmm.
F dwa, F siedem.
Jeszcze jak mi się zbugowały bronie, to...
Dwa...
Teraz celuj nisko, bo teraz wychodzą dwa na wzgórze niskie.
Kto jest, cał... Kto jest całkiem na prawej?
Ja.
Jeszcze niżej.
Uważaj, ma, masz dwa pułki wchodzą po prawej na wzgórzu.
O kurwa.
Po, weź go tam troszkę, prze...
Idę ci pomóc.
ten kolejny pułk przesuń się bardziej. Jagerzy, jagerzy też podejdźcie bardziej na prawo, skierujcie się lekko.
No idę, idę.
Żeby tam i o, pomóżcie tym na górze. Ostrzelajcie wzgórze.
F siedem to stoją ciaś ciaśniej, F cztery tworzą trzy szeregi przeciwko konnicy.
Ci z lewej strony pilnujcie flanki, to na razie nie, nie za bardzo nie uciekajcie, żebyśmy mogli się w razie czego szybko zgrupować.
Tych ładuj, staraj się albo strzelać do kawalerii, albo do tych tam za artylerią. Chyba że Achara mówi inaczej.
Ej, yy, bronie mi się zbugowały znowu, to wiesz.
Ładnie.
I wyżej celuj działem.
Ładnie!
Nic nie mogę praktycznie zrobić.
Szybko. Nie, no dobra, ładnie. Twoje boty ładnie strzelają. <laughs> No, a nie?
Przestawiają artylerię.
Za wysoko. Za nisko znaczy się.
Oni moi się nie chcą bardziej ściaśnieć. Jak to zrobiłeś, że stoisz tak...
F siedem klikaj. To stoi.
F dwa, F siedem.
F cztery używaj tylko jak jedzie na ciebie konnica.
Ale właśnie oni się...
Późno.
Ciężko.
Ale jeszcze zdążymy. Może dojechać.
Panie Warszawa, ich zrobiliśmy na dwie strony.
No. Tylko tam kupie nieźle
Nie mieli szans.
Jeden nie żyje.
strzelali tak randomersko trochę.
Kurde, po jagierach.
Ale się zdziwili pewnie, że byłem na ich plecach.
Spokojnie, przegoniliśmy ich.
<laughs> Zrobiliśmy.
Więcej ich! Ma trzy regimenty, woltyżerów i dwie liniówki.
Uwaga, podcho podchodzą dw... Ej, artyleria, skierujcie ostrzał na wzgórze, to po prawej, gdzie dwa regimenty siedzą. I jeden kolejny podchodzi.
Chodź na ich ten artylerię.
Yy, panowie z prawej, zajdźcie ich.
No artyleria.
Widzę, że już robicie to.
Żałosne, nie mogę nawet miecza wyciągnąć.
Kawaleria, zaprzestać już gonienia.
Mhm.
Idziemy na ich artę.
Cicho, ja się nie da zabić.
Kawaleria na lewo przejechać. Pom- weźcie tam.
Ale ich mucimy.
Nie ma chyba sensu. Exetes, jak sytuacja?
Ja! Ucie- uciekam jako jedyny. <laughs>
Dobra, rozbili nam cały ten. Kto tu jest po lewej jeszcze? Tu jest...
Teraz nie będę miał artylerii.
To ja jestem.
Wywaliło mnie.
E, Rudy Arab, przejdź na lewo ba- lekko, bo musimy pilnować lewej flanki, bo straciliśmy ją.
Za dużo ich było.
Chodzę jeszcze raz.
Gwardzista nas widział w Warszawie, będzie źle.
Prze- przede mną jest, idą jednostki wroga.
Z lewej się przesuwają.
Przebiegamy.
Ktoś tu jeszcze jeden jest. Przesuń się na, lewo, na lewo lekko.
Gwardia strzela.
O.
czterdziesty piąty. Podaj Warszawiak.
Idą na tego, idą na was tam. Ja będę strzelał ciągle.
Gwardia!
I cię zgarnie znowu.
No ja się przemieszczam, tylko ja muszę obserwować i nie nadążam. Ładnie.
Pięknie.
Gdzie jesteś, Acharo? Dołączę do ciebie.
Na środku mniej więcej.
Te punkty się jakoś kumulują?
No chyba liczę.
No, to jakoś tak.
Wiemy ich.
Ty masz food guardów?
Tak.
Okej, to jestem cztery.
Dobra, moi ludzie po, wywaliło mnie i moi ludzie poszli na sześć, więc przepraszam.
Spoko.
I tak
Z Regiment z lewej, podchodź, podchodź szybko, bo oni ucieka ich ostatni.
Wal Warszawiak.
Dobra, ej Bart, czekaj, podejdę z tobą, zaraszujemy ich. Weź ich zajmij, idź tam bardziej w lewo, tak żeby oni się do ciebie trochę przytulili. A ja tutaj oddam salwę. Boże, tylko dwóch.
Major, trzeba będzie się wycofać zaraz, bo hamulce.
Jak zrobię... <laughs> Ej, panowie, jak żeby tylko tą...
Właśnie boty mi się zbugowały.
Żeby tylko bagnety.
F
Nie, F,
Ol...
cztery F jeden.
Mhm.
F cztery F jeden.
Jeny, to nie jest bot! Nie, był chyba. Zczamberował.
To był bot. No one chamberują i to strasznie, tak jak w C R P G u. Się nauczyli blokować.
Mogę podejść razem z Arabem?
Z której strony?
Piechotą? Z lewej.
Lewa, tak, podchodźcie, podchodźcie, my już ich okrążyliśmy, dwa ostatnie regimenty.
Bardziej
Patrz, idą na
Trzy.
liniowa.
nimi. Zróbmy taką epicką szarżę na nich.
Nie, nie, nie. Nie mamy zbyt dużej przewagi, nie ma co ryzykować.
O, prawda.
No, niech nas nie ponosi.
Ej, niech kon konnicą wjedź im na tyłę i my wtedy zaraszujemy.
Zmiana mapy.
Tak, bo typu oni mają Spidera w teamie, to wszystko tłumaczy.
Kawaleria całkiem na lewo.
Co?
Kawa kawale... No dobrze, kawaleria. Jedź ino od tyłu.
Jestem pewny, że Spider tak rage'uje na mapę, że się w pale nie mieści.
Mhm.
No przecież ma za górę.
Dawaj, Acharo, zajmiemy ich czymś. Tylko ty zostań z tyłu.
Poślij swoich do walki.
Prawa strona rozjebana.
Dobra, mam szarżować, tak?
Yy, kawaleria, czekaj.
Ładnie.
Moment, przygotuj się do szarży. Zrób taki zwrot jakby. Podjedź i udawaj, że szarżujesz i zawróć. Wtedy piechota podejdzie, żeby oni zamieszanie sobie wprowadzić.
Dobra, dawaj F cztery, F jeden, F jeden, F trzy.
Co?
F jeden, F trzy, żeby nas się atakowali. Patrz, już się wycofał.
Dobra. Dobra, kawaleria, atakuj. Piechota cała przychodzić na prawo, na prawo. Jak najbardziej na prawo. Tak, żeby ich odciąć.
Ładnie.
Pięknie, Tychus.
Pięknie.
Dobra, już artyleria, lepiej nie strzelać, tylko do pojedynczych jednostek.
Mogłeś oficera zabić, Saddam.
A, a ja wiem, który
Parodinu.
Tam właśnie stał taki. Gość w kubraczku niebieskim.
Ouch. Sorry.
O, na dole jest, widzisz?
Kurde, lak. Ojej. Aha, brawo panowie.
Bardzo ładnie.
Good job.
Nie, jednej osoby nie
Ale chyba ten, i tak jednostki tyle samo było mniej więcej. Kurde.
No tak, ale jedna osoba by...
Super, a mnie, a mnie zrespiło bez niczego, bez E Q.
<laughs> Nagle lata, ty
Mnie też.
A ja nie mogę nic wyjąć.
A mnie wywaliło.
Eee,
Zaraz wyjdziesz.
Dzięki, Nikolaj.
Jak się wszystkie boty przemieszczą, nie będziesz miał lagów, to.
No co lagi, co zrobisz?
Gdzie jesteś, ten Warszawiak?
O, już jest.
O, już jest.
Dobra. Tak jakoś słabo chodzi. Dobra, ale rozstawcie się jak najszybciej. Kurczę, no ale słabo ten serwer chodzi.
No czterysta.
No to jest pięćset botów. To co się dziwisz?
No i co, co z tego? To powinno chodzić pięknie.
pięćset.
A wiecie, gdzie hostowany?
Tak, W Polsce.
U Inka?
Ale wiesz co, ten...
Inka nie ma już.
To, to właśnie Commander Battle, żebyś...
Sanam pewnie tam
Uwaga, na lewo będzie artyleria ich i kawaleria na lewo, także kawaleria na naszej lewej się trzyma. Pamiętajcie o zgrupowaniu jednostek, żeby się zaraz...
Bo jest trzydzieści botów na skład, a ja mówiłem o dwudziestu pięciu. No bo... Nawet mniej. Tak, to jest dodatkowe sto czterdzieści botów.
Ja mam laczki, a wy nie.
Już wbijam.
To napisz im.
Nie ma to jak obcasy bez butów.
Ten z prawej, kto to jest całkiem z prawej?
Ja.
Całkiem sprawie, ty tak? To przechodź jak najszybciej.
Tak.
O kurde, o! Oj, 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 oj.
Ja jestem na ich plecach, Acharo.
Kogoś wywaliło, czy kto to tak tworzy dopiero?
Wiem, szybko pospiesz się, ale będzie impreza.
No impreza się już właśnie zaczęła u mnie.
Weź, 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 usta...
Czekaj, ja muszę się ustawić za wzgórzem, albo mnie wystrzelają.
Ale ja już jestem, jestem z całym oddziałem przed nimi. Kurczę, no, ktoś, wy, ktoś musi wyjść.
Kawaleria jedzie na prawo.
Dobrze, ładnie.
Ładnie, pięknie. Uwa- lewa strona raszuje, uważajcie tam.
Wspieram jegrami.
Exetes!
Ognia! Już ich rozstrzelałem.
Ej, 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 panowie!
Kawaleria na prawo raszuje. Sadam.
Ja, jak zrobić bagnety? <laughs>
F
F cztery F
F cztery F jeden.
cztery F jeden.
jeden.
Okej, dzięki.
Sa- Sadam tam na prawo skiknij.
No nie, nie mogę wyjąć miecza, co za gówno.
No niestety tak już jest.
Ustawiać formację przeciwko konnicy.
No i zabiją mnie, super.
Uciekaj. Gwardia walczy do końca.
Sadam kawalerię na prawo.
Widzę, no ale ja czekam głównie, aż mi ktoś powie.
No walcz! Exetes, pomożesz?
Nie mogę, ja cisnę konnicę.
Teraz to co mogę już zrobić.
Kurde. Dobra. Moje, moje ludzie od, od, uratować mnie. Ucieka ich dowódca.
Zdobyliśmy ich artylerię, zdobyliśmy ich artylerię.
Teraz jak strzelić? Czekaj, oni strzelą?
F cztery, F cztery.
F cztery i tylko broń obuchowa, używać broń według uznania, to chyba F cztery.
Artylerii już nie mają.
No tak, żeby mogli strzelać i walczyć.
Ciśniemy ich.
Wybiła mnie konnica.
Dobra, konica przejdź na prawą stronę, w całą cię, całego cię.
Już praktycznie.
Nie wiedziałem, że mój rewolwer jest sześciostrzałowy. Hmm. Osiem. Dziewięć.
A ile to będzie trwało?
Dziesięć.
Acharo.
Na której górze?
Acharo, bo ja mam zaraz bitwę.
Ja wiem, ja też mam, ale spóźnimy się trochę.
Oj, pięknie Tychus.
O, czoło.
Kawaleria, wy wytukliście ich?
Nie, oni uciekli, nie będę ich gonił aż pod tamte piechoty. Trzech zabiłem.
Okej, to tam pilnuj ich wtedy. Ja podejdę jeszcze bardziej z prawej, więc w razie czego to jesteś odpowiedzialny za moje plecy.
Mhm.
O, moi w ogóle nie celują, nie chcą strzelać.
<laughs> Bunt w oddziale. O, dostałem. A to...
No, no, w dupie mają.
Nie! Skąd strzelają? Tak...
Gaz.
E, w dupę ci strzelają, powiem ci tyle.
Nie, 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 nie mam co się z nimi strzelać. Patrz, oni ani razu jeszcze nie przydzielili sto punktów za zabicie mnie, już drugi raz padłem. Ktoś dał kopertę?
No...
No.
Jegrzy nie chcą strzelać.
Saddam dał mu awans ostatnio, to wiesz.
Chłe, chłe, no.
Jegrzy nie chcą, o, strzelać ich, tak.
Ej, Saddam, jedzie na mnie kawaleria.
Gdzie ty jesteś? Po drugiej stronie mapy zapewne. Tak, dobra. Nic już nie zdążę robić.
Dobra, jegrzy już strzelają.
Ale jadę tam do ciebie.
Kawaleria z, po lewej stronie za nami. Ka y, piechota, uwaga.
O, jest, jest spyglas, jest spyglas.
To jadę tam.
Piechota, wycofać się ze środka, jak możesz.
Tylko dwadzieścia sekund aż tam dojdę.
Piechota na, ze środka do arty. Ja jegrami nic nie zdziałam.
Róż dół.
Tylko mogę strzelać.
No, tylko jeszcze nie wiadomo, czy nawet wygramy, bo to od punktów.
Artylerię znowu mają, artylerię znowu mają.
Tak, my mamy więcej zabitych oficerów, dużo więcej mamy.
Ale punkty to już zdobywamy i to nie.
W tych dwóch rundach poprzednich mamy dużo więcej zabitych.
Gdzie mają artylerię?
No jednego artylerzystę, tylko Saddam, tego ten, y, Spider został, bo resztę mu
Na górze.
Dobra, ich kawaleria cała padła, także nasze działo to tam weźcie.
zabiłem.
Da, da się je uruchomić jeszcze?
Na mnie padła.
Tam żyją? Kto trzeba?
Dobra, Haro, ja spadam.
Nie.
Dlaczego nie?
No, bo jeszcze nie skończyliśmy.
Bo mi zabronisz grać z Żeliwo?
No.
Przemieszczają się na tą wzgórze po lewej.
O ty...
Jezu, jądro śmieci.
Dobra, nie ma ich już tam.
Dobra.
Okej, lekka piechota. A nie, to lekka piechota, ja jestem jegrem, więc... Wszyscy ognia.
Kawaleria na prawo. Na prawo jak najbardziej okrąż wzgórze i spróbuj coś zrobić w sprawie tego oddziału woltyżerów na środku. Jeśli dasz radę, oczywiście tam się nie pchaj na siłę.
No to zmienia zdanie w Venirus.
No nie! Ja stałem dwadzieścia metrów od swojego oddziału.
Nie stójcie tak zgrupowani tam po lewej. Bo to arty ściągną.
Musimy podejmować szybkie działania, bo spadniemy.
Nie, uciekaj z tą.
Shit.
Z lewej strony idą.
Lewa strona idzie. Jak jeszcze cofnąć się, jak jeszcze cofnąć.
Piechota, bo ona jest gnieciona przez artę.
Ej, całkowicie po lewej stronie idą.
Ten regiment jest opustoszały. Kawaleria, dasz radę tych woltyżerów wyciąć?
Tak, ja tam jadę na artylerię, tylko bardzo okrężnie, bo grenadierzy mi tu stoją.
Chyba nie zdążysz, już uciekają.
Nie, grenadierzy już, już idą.
Mamy jeszcze... Dobra, tam są dwa regimenty. Ej, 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 cofajcie się, jagerzy z tymi. Do artylerii cofnąć się. Obydwa regimenty. Bo już plecy robią.
Mhm. A ich jest mało, ta piechota liniowa sama ich wyciąłem, popatrzcie.
Cześć, Tychus.
Dobra, to tankuję, pobiegnę.
No to, to piechota liniowa cofnąć się.
Ja będę ciągle, tak, ja będę ciągle ich wagę przykuwał.
Weź ustaw ich F cztery, F jeden, żeby szybciej szli. Bo tak to celują i chuja robią.
Niech Saddam kombinuje.
Nie, teraz ich nie wytnę.
Dobra, okej. Tam się nie pchaj. Ale pilnuj tam na tyłach.
Atakują naszą artylerię.
Mhm. Tak, będę zwracał uwagę.
Regiment piechoty tam poszedł, więc chyba już sprawa rozwiązana. Dobra, ich, oni się cofają. Jak tam sprawa z tymi na tyłach?
Artylerię nam atakują.
W sumie mogę, z, jeżeli... Z, zobaczcie, gdzie są grenadierzy. Grenadierzy są koło artylerii, koło woltyżerów.
Tak, teraz są na koło artylerii.
Ile jeszcze rund zostało?
Shit. Jakby nie byli, to...
No co mówię?
Żeby lancerami i dragonami.
Nie grać lancierami ani dragonami. <laughs> Kartaczem, tak.
Panowie, ile jeszcze rund zostało?
Pozdro. Pozdro pięćset. Chodzi więcej.
Dobra, grenadierzy postępują do przodu. Ja bym...
Ładnie Tychus.
Ładnie.
Jak tylko się jeszcze wychylą jakieś pięćdziesiąt metrów do przodu, to mogę atakować woltyżerkę.
Ja i co na grenadierami tym wyszedł, przecież ja ich rozstrzelam.
Jak sytuacja przy tym dziale?
Co?
Przy dziale, jak sytuacja przy artylerii?
Dobrze.
Nie może Spider tam dalej.
Tam, a tam są jeszcze jakieś oddziały na plecach waszych?
Nie.
Resztki tak ci powiem.
Hmm, hmm, hmm.
Ładuj w tych, tych grenadierów, tych osób.
No bo gdzie one to robią?
Zostań z tym, z tym działem w razie czego.
Ja zaatakuję pierwszy, ale podejdźcie. W razie
Widzę, że...
Znaczy ja jestem sam, jedną osobą.
czego.
No wiem, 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 ale gracz a bot.
Mają... Weź idź tam ich wybij, bo dużo no, to ich będzie
Saddam wybij ich, ich jest mało.
Sadam, leć do ataki.
No, czekaj.
Ale on... O, idą na ciebie, idą na ciebie.
Wiem, wiem. Dobra, bo atakują na mnie.
Mm.
Wychyl się, nie wystrzelą i zaatakuj.
O.
Cholera.
Pójdę z tobą, chorobą, i tak masz mało, masz mało ludzi.
Dobra, przejdziemy bardziej na lewo, żeby spod ostrzału im znikł.
Wyciśnij z nich wszystkie soki.
Ten regiment piechoty za działem, zaraszujcie te resztki i, podcho- i dołączcie do nas.
Wow, ładnie.
Biegnę, biegnę z bagnetami.
Rosja plus pięćdziesiąt.
O, dobra.
Jest, Sadam
No kurwa.
Do raszu, do raszu, do raszu.
sto.
Jeszcze za czoło musi tam dać, za oficera.
Raz to dobra, szable w dłoń.
<laughs>
Bardzo.
Dobra, F jeden, F trzy, wszystko, niech idzie.
Ile punktów?
Ja naliczyłem czterysta.
Dobra, wybij go, majorze.
Nie wiem czemu, ale mam smutną muzyczkę.
Ja lecę, cześć.
Leci butelka.
Bo mnie wywaliło.
No tak.
Ale jest reset. To samo.
O, Kto wziął mi? Saddam, co ty wziąłeś?
User disconnected from your channel.
Okej. Dobra. Konnica trzyma się powoli za nami.
Czego Rosja minus sto?
<laughs> No bo mam partyzantów dlatego.
Bo bez zasad gramy.
Ej! Wow. Ale zgon.
Za co minus sto? O to mi chodzi.
Mimo to, że mam partyzantów.
Aha.
E, trzy na lewo oddziały, reszta idzie środkiem. Zrobimy taki zmasowany rush.
Ej, pam- e, my mieliśmy kiedyś bitwę, co nie? I dla trollowania zagraliśmy ostatnią rundkę milicją, było nas trzydziestu i było tak...
<laughs>
Była taka komenda. Rzucać butelki!
Rosja nie te frakcje.
Czyli nie te jednostki.
Jednostki.
No jednostki.
No trudno, co? Pułkownika mamy tutaj. Co tam? Pułkownik nas obroni.
No.
Co tam będzie się kłócił, będzie oferę zbierał.
No ba.
No co, ale co na nas kosztuje, że my wszystkie rundy wygraliśmy, to... <laughs> Sorry.
Mhm.
No chyba, że punktami nas pokonali, co ja wątpię.
No chyba nie.
Nie, punktami my wygraliśmy tamte przy...
Hmm.
te pierwsze trzy rundy. Nie wiadomo, jak teraz nas wszystkich wykoszą bez strat, to może oni będą mieli w ogólnym rozrachunku więc.
Uwaga na prawą stronę, całka, całkiem prawa strona, jakiś zagubiony regiment. Raszować tych na wzgórzu. Ścisnąć im dupska.
Tam jest arty. Po prawej stronie jest arty.
Marsz, marsz w ataku!
Dobra, zabić wszystkich. Taki rozkaz.
F jeden, F trzy, dajcie jak...
Artyleria, e, artyleria, kawaleria, wyciąć artylerię ich. To jest twoje, wasze zadanie.
Mhm.
Słuchajcie, cały czas mamy jeszcze przewagę. Już do nich podchodzimy, także... Także Mordor, siać Mordor.
Ale i tak dostają w dupę partyzani nawet w zwarciu.
A, jeden jest, jeden, widzi, a, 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 i co? Kurde. Kawaleria, gdzie jest kawaleria nasza?
No jeszcze to wygrają, tak będzie właśnie, że...
Jadę, jadę. Naokoło.
O, dostał mi się strzelec. Jak, jakiś random tutaj buszuje w moim oddziale.
Fajnie laguje.
Gdzie tam? No nie.
dziesięć punktów.
Mogę zmienić broń.
Aha, ty się nagle przede mną pojawił, nie?
Kurczę, mi się już nawet nie pojawiają raporty.
Ej, ej, to jest dobre, bo teraz mu się nie wyświetla, kto go zabił, bo jest taki spam, to jest dobre.
Husarzy, husarzy. Ale ci Francuzi też mają złą jednostkę.
I koniec, nie wyświetli mu się już.
Kurde, wdupiamy.
Ej, i nie będzie dla nich żadnych dodatkowych punktów.
Tak, nie będzie punktów.
<laughs>
<laughs> W sumie.
W logach to będzie spokojnie.
Kurczę, ale o nie, pojawiło się.
Czekaj, zrobię jeszcze?
Ale on sobie L wystarczy, że kliknie, nie?
No dałem mu powodzenia, że po prostu tak mu strolowaliśmy, że... No.
Panowie, panowie, jest nas tylko stu mniej walczyć.
A było nas stu więcej.
Marsz, marsz, w ataku!
Ja już nic nie mam.
Dzidę.
Kurczę. A-
Zwaną Piką.
Jakie nuby.
Zabiłem Lukę.
O!
Co?
O kurczę.
Lol.
Tak w sumie to wygraliśmy.
dwieście punktów.
Dobra, ja uciekam jakby co. To możemy się zgrupować na naszym respie. Jest nas trzech. No jeszcze punkty dostajemy. Jest nas jeden. Kurczę. <laughs>
To ty.
Dobra, zabij się.
Poddaj się, poddaj się.